Najlepsza strona to jest oczywiście... Naj, najlepszy kanał na YouTube jest oczywiście Jasna Strona Mocy, czyli ten Sindaya, tak?
No przez ten Karol, no...
Wiesz to?
No tak, no zostaw.
Powiem ci, fajny filmik z nim widziałem. Jak ten szaman, ten główny, jak on się nazywa? Sindaya?
No zostaw, Karol.
Nieważne. Mówił, mówił o tym, dlaczego się rodzą, rodzą dzieci. Rodzą dzieci z chorobami, deformacjami i tak dalej.
Dlaczego? No.
Nasienie jest słabej jakości i seks jest taki niepewny, taki troszkę.
No.
A jak jest mocny seks, taki prawdziwy seks, no, oglądałem.
No to, to będę wiedział, <laughs> dobrze, dobrze. Okej, no to no, no.
A to, to tego też nie dasz, czyli na razie nie mamy nic w dzisiejszym odcinku, tak? Dobrze.
No nie, no super, dobrze mi powiedziałeś, teraz będę wiedział, żeby mieć mocne nasienie.
No ale to Sindaya mówi jasna strona mocy.
Dobrze, Karol, a ty go słuchasz, a ty go słuchasz.
Włodek. No ja słucham wszystkich, Włodek. Ja cię, ciebie nawet słucham.
Dzień dobry Państwu. Bardzo się cieszymy, że jesteście z nami. My jesteśmy z wami, żebyście, e, żebyście nie byli w ten piątek sami.
Nie byli sami. To ja mam trochę inne podejście do tego całego problemu, bo mi się wydaje, że bardzo duża część osób już ma gotowy ten kisiel na osiemnastą i z tym kisielkiem sobie ogląda po prostu L S a.
Ale czemu akurat, czemu akurat ludzie jedzą kisiel do Lekko Stronniczych?
A nie są sami, bo są z nami.
Czemu nie budyń?
Bo to jest zajebista zagrycha przed wódą, a jak wiem, jest piątek dzisiaj, więc cyk, cyk, pyk, pyk.
No, no a czemu nie... Nina na przykład bardzo lubi galaretkę.
Nina ma trzy lata.
Karol, jak masz na imię?
Eee... <laughs> Bardzo dobre.
No jak masz na imię?
W Polsce mówię Karol.
A gdzie, gdzie mówisz?
A jak jestem za granicą, to mówię Charles, no.
Mówisz? Charles? Charles? Psychologia, Karol twierdzi.
O, psychologia w ogóle. W ogóle jakby to psychologię zebrać i ona twierdzi.
No, tak jest napisane na stronie focus kropka p l, że imię ma wpływ na nasze zachowania.
<laughs> No tak. Wow.
I z jakimi doświadczeniami się zetknąłeś, mając na imię Karol, i jak to wpłynęło na twoje zachowania?
Oczywiście naturalnie, jako że jestem z rocznika osiemdziesiątego szóstego, to w tamtych latach bardzo często chłopakom dawano na imię Karol po Karolu Wojtyle oczywiście. Ale dowiedziałem się po latach, że na tej działce, na tej części ziemi, na której stoi mój dom rodzinny, parę pokoleń wstecz, to żył tam taki Karol. Że ten Karol żył i on cały majątek przepił. I na wsi mówiono o naszym domu, czy o tym, o tej części ziemi, gdzie nasz dom był, że tam się idzie do Karola. Ja wiesz, taki berbeć trzyletni, myślę sobie, ludzie mówią, że tutaj się do Karola idzie do Karola. Kurwa, to ja strasznie ważny muszę być, jak się tutaj chadza. Wiesz, nie do ojca mojego, nie do matki, do Karola, nie, no to zapraszam. Nie wiem, kim ten Karol był dla mnie, czy on był dla mnie jakimś pradziadkiem, prapradziadkiem, nie pamiętam tego już teraz. Ale wiem, że był na tej ziemi Karol i on całą tą ziemię przepił. No, a ty?
No, moje imię jest super. Wołodymir, jak już mi ludzie napisali, <clears throat> to jest ktoś, kto doszedł do władzy poprzez wprowadzenie pokoju. Ja, Karol, wprowadzam pokój, gdzie nie wejdę. Jak ludzie się kłócą, wyobraź sobie, że ja wchodzę I oni się nagle przestają kłócić. Moje imię jest super, Karol. Zresztą wystarczy przeczytać ten artykuł, żeby dowiedzieć się, że moje imię jest super.
Dawaj.
Słuchaj, był przypadek pewnego kilkulatka, któremu mama nadała w najlepszej wierze, my musimy tak zakładać, bo lepiej zakładać dobrą wiarę niż złą wiarę, wcale niewymyślne i niedziwaczne imię Włodzimierz.
No, ale trochę porażka.
Wszystko było w porządku, dopóki chłopiec nie poszedł do przedszkola. Tam jeden z kolegów powiedział, że nazywa się jak jego pradziadek, a innym dzieciom wydawało się niesamowicie śmieszne. Mały Włodek zapytał mamę, dlaczego ma takie głupie imię. Zdarzało się, że płakał z tego powodu. Gdy szedł do podstawówki, mama, by oszczędzić mu kolejnych przykrości, zapytała, czy nie chciałby nazywać się inaczej. Chłopca bardzo ta możliwość ucieszyła i do szkoły poszedł już jako Piotruś. What? Serio? Czy to jest prawdziwa historia, czy to jest jedno z takich...
No to jest piękna historia, popatrz. Był, był, był dzieciak, który miał straszne imię, był za to szkalowany i wyśmiewany.
To jest piękna historia.
Słusznie zresztą, bo mając takie imię, no sam się wystawiał na szkaling. No i postanowił zrobić coś, chwycić los we własne ręce. I zmienił po prostu imię na normalne i od razu jego życie się wyprostowało.
A co jest nienormalnego w imieniu Włodzimierz?
No, a piszecie mu? Nie czytałem żadnych badań na ten temat, ale jak sobie myślę w ogóle o ludziach i o tym, czy imię ma wpływ na osobowość, to uważam, że ma.
Mhm. Też uważam, że ma, ale...
Uważam, że ma, oczywiście.
Uważam, że ma, ale bez przesady. Ale nie do poziomu horoskopu. W sensie, wiesz, numerologię, znaczenie i, e, e, imię, które prze...
No bo horoskop ma dużo większe oczywiście znaczenie. No to masz rację, no tak.
W sensie, zresztą gdzieś tam szukaliśmy imienia dla Igora, no to tam, wiesz, tam imiona dla chłopców czy coś tam, potem, wiesz, wpadasz w takie jakieś takie, na przykład jakieś takie strony, no tam właśnie znaczenie imion i potem tam, tam ci rozpisują to imię, w ogóle ci rozpisują całe życie tej osoby, wiesz, że Igor jako numerologiczna czwórka czy coś tam.
No.
Co znaczy numerologiczna czwórka, w sensie, co to, co mi to jakby Igorowi w życiu będzie się dobrze wiodło, ale w okolicach trzydziestki przeżyje znaczne załamanie, które będzie skutkowało problemami w życiu prywatnym. Igor jako numerologiczna czwórka.
No tak było na stronie? To, to, a, myślałem, że było coś takiego.
Nie, no nie było, ale... No. <laughs> W naukowych czasopismach, Karol, pojawiły się prace dowodzące, że wpływ imienia na życie jest dużo większy niż nam się wydaje. Imię może wpływać na wybór zawodu, czy w imię Wołodymir było wpisane youtuber, miejsce zamieszkania, to kogo poślubimy, ile zarabiamy, w co inwestujemy, jak jesteśmy odbierani przez otoczenie. Już pierwsza litera imienia może mieć wpływ na ścieżkę kariery. No na pewno, zdecydowanie zgadzam się. Pierwsza litera imienia to jest to, co decyduje. Podczas badań prowadzonych wraz z kolegami z Uniwersytetu Stanu Nowy Jork w Buffalo, zauważył, że w zawodzie prawnika, z angielskiego lawyer, jest nadreprezentacja Laur i Lawrence'ów, a wśród dentystów Denisów.
Nie.
Natomiast w stanie Georgia mieszka więcej kobiet o imieniu Georgia <laughs> niż innych, a w Luizjanie częściej <laughs> niż gdzie indziej spotyka się Louisów. Teza Pelhama o głębokim wpływie imienia na dalsze życie <laughs> zyskała zarówno zwolenników, jak i przeciwników. Ciekawe, po której stronie będzie Karol. Równie dyskusyjna może wydawać się teoria, że istnieje związek między imieniem, w tym przypadku również nazwiskiem, a szansą na życiowy sukces.
Ach, od kiedy Focus kropka p l się zamienił w ten, w, w E Z O T V?
No już dawno. Już dawno, Karol.
W jakim mieście to byś się widział w takim razie? Czy w jakim stanie, czy w jakim miejscu, bo jak Wołodymir, Wołodymir.
W Wołodymirgardzie.
A jest takie miasto?
Wołodymirogard?
No.
No. Oto wprowadzamy, Karol, w świat człowieka, który już do końca życia będzie nazywał się na przykład Marek, ale nie Mariusz. Albo Darek, <laughs> ale jeśli Darek, to wtedy też Dariusz.
<laughs> Ale nie. Dariusz.
Do niedawna imię musiało także jednoznacznie wskazywać płeć dziecka. Żeńskie kończyć się na A. Ale już te, tego nie ma. Od trzech lat to obostrzenie legalne jest Mercedes, Takahiro, Georgia, Aiden czy Victoria.
Tak.
Głośno było o rodzicach z Zawiercia, Karol, którzy nazwali syna nazwiskami twórców Biedronki. Wspomniane, że...
Geronimo Martin.
Ciekawe, czemu tak zrobili, nie?
Ale to wiesz co, w takim razie, jeżeli daliście na imię Igor, wydaje mi się, że to jest fajne, bo to jest imię, które faktycznie nie jest bardzo popularne.
Tak. Mhm.
Nie jest też żadną Jessicą ani innym Briankiem. Jest, jest to fajne imię.
Nieco nieprawdopodobną zależność polegającą na tym, że osoby, których nazwiska zaczynają się od początkowych liter alfabetu, częściej osiągają sukces akademicki, a nawet częściej dostają Nagrodę Nobla. Opisał w ubiegłym roku w magazynie B B C Focus J V Cymru. To alfabetyczna dyskryminacja, pisze. Bierze się prawdopodobnie stąd, że autorzy prac naukowych są często wymieniani w kolejności alfabetycznej.
Jakie głupie.
No Karol, ja ci mówię, no bo bierzemy tematy z Focusa, a potem się dziwimy, że są słabej jakości.
Nie mogę. O, imię Karol. No i Karol Okrasa, mój dobry przyjaciel. Imię Karol wiążemy z... O kurwa, jakie piękne. Imię Karol wiążemy z sukcesami zawodowymi i prestiżem. Czy, czy mógłbyś mi to druknąć na szybkości? Ja bym sobie to chciał powiedzieć. Patrz, jakie przyjemne. I w ogóle to jest koniec artykułu. No, to jest najlepsza puenta jakiegokolwiek artykułu, jaki widziałem w życiu.
Czy ty masz takie piękne zdjęcia siebie?
Czy ja mogę sobie... Ja zachęcam, jeżeli, jeżeli nie widzieliście, to u mnie na, na kanale Imponderabilia jest rozmowa z Karolem Okrasą.
O, znowu. Ja, jak miałbym kiedyś przed śmiercią polecić jeden kanał, to byłby kanał Imponderabilia.
<laughs> No nie, no ale to czy...
Jest to najlepszy kanał na polskim YouTubie z wywiadami.
O Jezus, no poczekaj. No poczekaj, no jest Karol Okrasa, tylko dlatego o tym powiedziałem, okej? Poczekaj chwileczkę. Jeszcze sekundę i zapytaj mnie jeszcze raz. No przepraszam, no wycierałem sobie oko, no.
<laughs> Jakbym, ile było w Lekko Stronniczym takich fragmentów, jak ty coś zrobisz, tak poczekaj chwileczkę, poczekaj chwileczkę, albo poczekaj chwileczkę.
No. Ja tak robię? Nie, ty, ty już mi zadajesz pytanie, ja mówię, ty poczekaj chwileczkę, skoczę na wakacje dwa tygodnie, dobra, <laughs> wychodzę.
Do czego służy Lekko Stronniczy?
Do niczego. Nie. Lekko stronniczy nie, jest, nie ma służyć do czegokolwiek. To nie jest narzędzie. Cześć, jak kupujesz sobie czasem kawę, nie? I masz, masz w kawiarni masz ten taki stoliczek, gdzie masz utensylia do kawy. Masz tam y, y, kakao, y, wiesz, mieszadełka, pokryweczki.
I tam jest też Lekko Stronniczy.
I masz tam cukry różne, nie? Masz może jakiś słodzik niekaloryczny, masz może słodzik ze stevii. I my jesteśmy jednym z tych słodzików do życia.
Słodzik.
Jed...
Słodzimy życie?
Nie jesteśmy potrzebni. Ktoś może wybrać inny słodzik.
<laughs> Jesteśmy.
Ja bym powiedział, że my jesteśmy słodzikiem
Stevia nierafinowana.
cukier biały.
<laughs> Cukier, biała śmierć.
<laughs> Biała śmierć. Drodzy Państwo, jeszcze raz dziękuję za oglądanie tego odcinka. Przypominamy, że za chwilę będzie prognoza pogody, potem najnowsze wydanie wiadomości sportowych. No i film, ponieważ piątek, a jak to zawsze w piątek, mega hit w telewizji publicznej. I w tym tygodniu przygotowaliśmy dla Państwa coś specjalnego. To pierwsza z trzech części Władcy Pierścieni Petera Jacksona.
To epicka, składająca się z trzech części saga na podstawie bestsellerowej powieści Tolkiena, brytyjskiego autora, który stworzył niesamowity świat elfów, hobbitów i wielu innych niesamowitych stworzeń. Dołączcie do nas, by przemierzać razem z dzielnymi hobbitami krainę Władcy Pierścieni już o dwudziestej dziesięć. A do tego czasu pamiętajcie, drodzy Państwo, żeby być lekko stronniczy. Włodeczku, też musisz powiedzieć lekko stronniczy.
Lekko stronniczy.